Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Zosia Golis, a mój kanał to Ciało, Umysł i Duch, czytając w skrócie Cud. A więc witam na Cudzie u Zosi. Mój kanał jest częścią projektu Zygiego z Teksasu, który ma za zadanie pomóc ludziom budzić się. I dlatego zapraszam wyjątkowych ludzi, którzy pomagają Wam swoją wiedzą, rozmowami z nami budzić się. Przed Państwem znana, lubiana, kochana Ania Mazurczyk, która dla mnie jest wyjątkową istotą, która odmieniła w dużej części, zaraziła mnie tą misją zieloną i odmieniło się moje życie i wciąż się odmienia. Dietetyk kliniczny, ale to jest najważniejsze, jest to kobieta wielkiego serca, jest to kobieta, jakich mało, stworzyła team ludzi nierywalizujących ze sobą, współpracujących i po całym świecie już niosących zielone światło, bo ja osobiście wysyłam również i za granicę, tam gdzie też firma nie wysyła. A dzisiejszy temat to jest różnica między suplementami a zieloną żywnością. A więc proszę bardzo, Aniu, jaka to jest różnica?
Witaj Zosiu, witajcie kochani. Tak, będziemy dzisiaj mówić o różnicach nie tylko między suplementami diety, nie tylko między suplementami diety a zieloną żywnością, ale też może powiemy sobie, co to są izolaty, ponieważ część suplementów diety, które są nazwane suplementami diety, są po prostu izolatami, czyli wyizolowanymi substancjami z pewnej całości. No i faktycznie wiecie Państwo dobrze o tym i Zosia też o tym zawsze przypomina, że naszym tematem jest zielona żywa żywność, co oznacza, że będziemy mówić o soku z trawy jęczmiennej i chlorelli pyrenoidosa sorokiniana, ale o tych roślinach naszych, które są najczystsze, które mają najwyższą jakość czystości, a więc badane są kilka razy, zanim pojawią się na naszym stole, na naszym talerzu i w naszych brzuchach. W związku z tym, dlaczego ta jakość jest najważniejsza? Otóż, proszę Państwa, dlatego, że bez jakości nie mamy pewności, że te suplementy diety, jakie bierzecie, jakiekolwiek, czy żywność, którą spożywacie, jakąkolwiek, że ona Wam pomoże. To znaczy, że pomoże utrzymać Wam zdrowie, że pomoże Wam nie zachorować, że pomoże Wam w dłuższej perspektywie zachować zdrowie na dłuższe lata, tak? Bo wiemy dobrze o tym, że w jedzeniu mamy w tej chwili, w dzisiejszych czasach różne substancje i są to substancje konserwujące, też w zasadzie nie wiadomo po co, są to substancje dodające barwę, czyli barwniki i też nie wiadomo po co, dlatego że natura ma wystarczająco dużo barw w sobie, żeby tych barwników nie dodawać, a niektóre z nich są mega trujące i szkodliwe na dłuższą metę. I o tym myślę, że zrobimy sobie może następny odcinek właśnie o barwnikach w jedzeniu. Natomiast to nasze dzisiejsze jedzenie zawiera pestycydy, zawiera dużo chemikaliów, które generalnie nie są nam potrzebne do organizmu, do życia.
No, komórki nasze wchłaniają te wszystkie toksyny, te metale ciężkie, te konserwanty, barwniki i pestycydy. I nasz organizm ma wielkie trudności z pozbyciem się tego. Dlatego też potrzebuje wsparcia. I tym wsparciem może być właśnie zielona żywność, czyli sok z trawy jęczmiennej i chlorella pyrenoidosa odpowiedniej jakości, czyli czysta, sama musi być czysta od metali ciężkich, od toksyn czy od pestycydów. I teraz jeśli mówimy o różnicach między suplementami diety a pożywieniem, no to różnica jest znaczna, chociaż w świetle przepisów prawa Unii Europejskiej niektóre pożywienie jest nazywane suplementami. I tak jest właśnie na przykład z tymi naszymi zielonkami, które de facto są pożywieniem, bo jak wiecie, algi to są po prostu, no jedni mówią, że rośliny, inne, że zwierzęta jeszcze nie zostały skwalifikowane do końca, dlatego że sklasyfikowane do końca i zakwalifikowane do którejś grupy, dlatego że to są jednokomórkowce. I tak jak mówimy o aldze chloreli w gatunku Pyrenoidosa sorokiniana, to są to algi jednokomórkowe, a więc samowystarczające dla siebie, samowystarczalne. No i ta nasza chlorela, jeśli jest sama czysta od metali ciężkich i toksyn, no to ona może oczyszczać nasz organizm z metali ciężkich, z toksyn polekowych, z właśnie konserwantów, barwników, z tych wszystkich toksyn, które my wprowadzamy do naszego organizmu wraz z jedzeniem, wodą i oddychaniem, bo również niestety, ale w powietrzu mamy toksyny. No i teraz nasze ciało powinno samo się z tego oczyścić, ale jak dobrze wiecie, jak macie małą rodzinę, jedna pralka jest wystarczająca na 2-3 osoby, ale gdybyście chcieli już oprać całą wieś albo cały blok, w którym mieszkacie, to jedna pralka nie da rady i wysiada. I tak samo jest z naszym organizmem. Na tyle, na ile on może sobie pozwolić na usunięcie tych toksyn z siebie, to działa na pełnych obrotach, ale czasami trzeba dodać coś, żeby ten nasz organizm wspomóc. I my do tego właśnie używamy między innymi chlorelli. Jaka jest różnica między suplementacją, czy chlorellą jako suplementem, a pożywieniem? W zasadzie żadna, ponieważ na pewno nie jedni z Państwa jedli sushi kiedykolwiek w życiu, a więc wiecie, że w algi zawijane jest sushi najczęściej. W związku z tym jest to pożywienie, czy jest to suplement? Jak idziemy na sushi i zjadamy sushi, to proszę mi powiedzieć, powiedz mi Zosia, czy to jest jedzenie? Idziemy na obiad i zjadamy sushi albo nie wiem, na jaką przystawkę, to zależy od tego, jak Państwo chcecie. Czy jest to suplement diety i jest napisane dzisiaj w menu, suplement diety, sushi takie, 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 takie.
No nie jest, no.
No właśnie. No właśnie, to jest pożywienie. W związku z tym podobnie jest z sokiem z trawy jęczmiennej. Czy w sklepach mamy na półce z suplementami, mamy sok z marchewki, mamy sok jabłkowy? Nie, to jest pożywienie. Więc dlaczego sok z trawy jęczmiennej jest nazywany suplementem diety? Nie wiadomo. Znaczy wiadomo, bo tam są oczywiście takie regulacje prawne wymyślone przez ludzi, którzy chyba nie mają co robić i wymyślają głupoty. Więc to jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
O, no właśnie. A ja tutaj jeszcze chciałam dodać, Aniu, ostatnio tak do mnie to dotarło, bo latami mówiło się zdrowo się odżywiać, odżywiać. A patrząc na słowa odżywiać, a pożywienie, to my się dożywianie, to my się dożywiamy. Zobacz, taka gra słów, a jak bardzo zielona żywność uświadomiła takie rzeczy. Jak wiesz, jestem kolejny raz, ja dzisiaj jestem 8. dzień na kolejnym detoksie, pierwszy wytrzymałam 16 dni. Jak bardzo przejaśnia umysł, będąc na takim detoksie. I tu chciałabym Tobie zadać pytanie, bo ja dostaję takie pytania, no ale dlaczego akurat ta chlorella i ten jęczmień? Ostatnio miałam taką, oczywiście zamówiła pakiet, bo ja jej odpowiedziałam po swojemu, ale chciałabym, żebyś tu ludziom powiedziała, no ale ja mam w domu chlorellę, mam w domu ten młody jęczmień, dlaczego akurat wasz? No i chciałabym, żebyś powiedziała, dlaczego akurat nasz, bo mówię, ja wiem, w sercu go mam, wiem, że jest to jedyny w świecie taki, ale chciałabym, żeby ty jesteś dłużej w tym i masz większą wiedzę, chciałabym, żebyś powiedziała, dlaczego akurat nasze.
Tak, Zosiu, zanim odpowiem Ci na to pytanie, a być może odpowiedź na Twoje pytanie zostanie zawarte w tym naszym głównym temacie, jaka jest różnica między suplementami diety a pożywieniem, to będzie ta odpowiedź na Twoje pytanie w tym, co chcę teraz powiedzieć. Ponieważ, jak wiemy, żywność właśnie powinna dożywiać nas, tak? Czyli dokładać pokarmu do naszych komórek, dokładać energii, dożywiać, a nie odbierać, czyli odżywiać. Wiem, że różnie się na to patrzy, ludzie są przyzwyczajeni do takiego słowa. To słowo zostało wprowadzone pewnie w pewnym jakimś celu, żebyśmy je powtarzali, powtarzali, powtarzali. Podobnie jak słowo masakra. Był taki czas, kiedy po prostu wszyscy ludzie mówili masakra. Masakra mówili na dobremu, jak coś się stało dobrego, masakra mówili, jak coś się stało złego, ale nie zastanawiali się nad tym, jak to słowo, co to słowo tak naprawdę znaczy.
Tak, jasne.
A więc powtarzane milion razy zacznie się materializować, więc my nie chcemy tutaj właśnie żadnej masakry, dlatego takie słowo, ja zawsze jak usłyszę u kogoś takie słowo, to mu mówię, słuchaj, a może zamienisz to słowo masakra na cudownie.
Ja też.
Cudownie, po prostu cudownie. I niektórzy dla żartu, ha, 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 i zaczęli mówić cudownie, cudownie, a za chwilę mówią, ty Anka, coś się zmieniło, no przecież jak ja mówię cudownie, to ja się nawet lepiej czuję, nawet lepiej sam ze sobą.
Energia
Więc to naprawdę słowa są ważne. Natomiast dlaczego jakość jest najważniejsza? No właśnie i dlaczego też synergia jest najważniejsza? I myślę, że o tym będziemy mówić właśnie w tym naszym dzisiejszym temacie, jaka jest różnica między suplementami diety a pożywieniem. No, suplementy diety wiadomo, że to są suplementy diety, są produktami, które możemy dodawać do naszej codziennej diety jako uzupełnienie na przykład witamin. Tylko jest pytanie, czy te witaminy uzupełniać pożywieniem, w których są naturalnie te witaminy, czy w suplementach, czyli w wyizolowanych najczęściej składnikach z jakichś roślin, warzyw, owoców, czy może syntetycznie przygotowywane. I powiem Wam teraz, jaka jest przewaga tych naturalnych witamin, które są w całym synergicznym stworzeniu, które zostało stworzone przez naturę, na przykład w soku z trawy jęczmiennej, czy na przykład w chloreli. I za chwilkę powiemy sobie też o różnicach między sokiem z trawy jęczmiennej a młodym jęczmieniem, bo jest ona ogromnie wielka, a z drugiej strony mówiliśmy już o tym 100 razy, ale myślę, że jak ktoś nas pierwszy raz ogląda, to powinien o tym usłyszeć. A ten, kto słyszał 99 razy, to już to usłyszy setny i wszystko mu wejdzie do pamięci trwałej. Kochani, Zosiu, więc jaka jest ta różnica właśnie między naturalnymi witaminami będącymi w całości rośliny, czy warzywa, czy owocu, czystego od pestycydów, czy tej witaminy syntetycznie wytworzonej. Przede wszystkim te nasze naturalne źródła witamin, czyli które są zawarte w warzywach, owocach, one dostarczają kompleksowo składniki odżywcze, które są nie tylko witaminami, ale w tych warzywach, owocach, w soku z trawy jęczmiennej są też zawarte fitochemikalia. Jest, tak jak w chloreli, zawarty błonnik. Jeszcze tutaj powiem o błonniku, jeśli chodzi o sok z trawy jęczmiennej. W trawie, młodym mielonym jęczmieniu, czyli całej trawie, są dwa rodzaje błonnika. Jest błonnik rozpuszczalny i nierozpuszczalny. I ten błonnik nierozpuszczalny, czyli celuloza, nie powinna być w dużych ilościach jedzona przez ludzi, ponieważ ona przez ludzi jest nietrawiona, a taka niestrawiona celuloza przechodząc przez jelita może narobić szkód i te jelita pociąć na kawałki, poranić i później będziemy się borykać z na przykład wrzodami jelit. Dlatego ta różnica między sokiem z trawy jęczmiennej a młodym jęczmieniem jest tak ogromna. Tutaj różnica między tymi naturalnymi źródłami witamin i tą kompleksowością jest wielka. Tak naprawdę to te dodatkowe substancje, takie właśnie jak fitochemikalia albo na przykład błonnik, w soku z trawy jęczmiennej jest tylko rozpuszczalny błonnik, a więc ten, który nam nie spowoduje żadnych szkód w naszym organizmie. I tak naprawdę te dodatkowe rzeczy wpływają na lepszą przyswajalność i na skuteczność witamin, które są w warzywach i w owocach. I ta lepsza przyswajalność jest dużo lepsza niż przyswajalność syntetycznych odpowiedników właśnie tych witamin czy innych substancji zawartych w suplementach diety. I nasz organizm łatwiej rozpoznaje i przetwarza witaminy w ich naturalnych formach, czyli tych zawartych właśnie w naturalnych owocach, warzywach, czy właśnie soku z trawy, czy nawet chlorelli. Druga rzecz jest, a tak naprawdę trzecia, te naturalne witaminy działają dłużej w naszym organizmie i są bardziej stabilne. Czyli syntetyczne witaminy, one nie dość, że się wchłaniają w kilku procentach tylko, są obliczenia, że między 4 a 8%, natomiast witaminy całościowo, kompleksowo przez nas zjadane w pożywieniu, czystym pożywieniu, wchłaniają się w 80 do 100%. Te niektóre z syntetycznych witamin, one z czasem ulegają degradacji albo tak naprawdę w ogóle tracą tą swoją skuteczność i w zależności od tego, jak są przechowywane. No wiadomo, że jak mamy warzywa, owoce, no to najlepiej zjadać je prosto spod drzewa, czyli jak drzewo już uzna, że owoc jest dojrzały, on go zrzuca, a my powinniśmy ten dojrzały owoc wziąć z ziemi i zjeść. No w tej chwili powiedz mi, Zosiu, kto się schyla do ziemi po owoc albo po orzechy, albo no jest bardzo mało takich ludzi, w ogóle też drzewa owocowe nie rosną po prostu w parkach, tylko trzeba je specjalnie sadzić albo znaleźć jakiś dziki sad. Co jeszcze? Witaminy naturalne praktycznie nie mają szkodliwych efektów ubocznych, jakichś skutków ubocznych. Syntetyczne witaminy, które są podawane ludziom albo ludzie sami je biorą na własną rękę, one tak naprawdę w dużych dawkach mogą wykazywać takie potencjalne i szkodliwe dla nas skutki uboczne. Te naturalne witaminy nie dość, że są wchłaniane w całości, to są jeszcze z łatwością usuwane przez nasz organizm. Witaminy syntetyczne niosą ze sobą to ryzyko właśnie, że możemy je przedawkować. Naturalne witaminy są też aktywne biologicznie, czyli posiadają takie struktury chemiczne, które są identyczne z ich biologicznie aktywnymi formami. Co to oznacza? To oznacza, że lepsze są bardziej kompatybilne z naszym organizmem i one po prostu są przez organizm tolerowane. Dlatego też tutaj, jeśli chodzi o witaminy syntetyczne, czy te witaminy wyizolowane, one mają mniejsze działanie na nasz organizm. Więc tutaj, jeśli się zastanowimy nad tym, czy lepsze są witaminy naturalne, na przykład z soku z trawy jęczmiennej, chlorelli, czy z owoców, czy z warzyw, to jak najbardziej tak, tylko trzeba pamiętać, żeby owoce, warzywa były też czyste od pestycydów, chemikaliów i środków owadobójczych na przykład, które są po prostu dla nas wielką toksyną. No i tutaj ten temat właśnie o jakości. No, przede wszystkim naturalne dożywianie, <laughs> czyli nasz naturalny pokarm. W tym naszym pokarmie nikt nie manipuluje składem tego pokarmu, jeśli jest on naturalny i czysty. Tak jak na przykład nasz sok z trawy jęczmiennej. Tutaj on jest uprawiany na czystej glebie, zaopiekowanej glebie, która jest zaopiekowana w ten sposób, nie wiem, czy Państwo wiecie, Zosiu, Ty wiesz na pewno, że było coś takiego kiedyś dawno temu, bo niestety teraz to nie jest popularne, jak płodozmian, tak? Czyli na jednym kawałku ziemi nie wysiewało się czy nie sadziło się tych samych roślin w kółko co roku, dlatego że one pobierają pewne składniki odżywcze z gleby i jak już je pobiorą, to gleba musi je uzupełnić. W związku z tym powinno być na tym terenie właśnie siane czy sadzone inne rośliny, które uzupełnią właśnie te składniki, a pobierać będą z gleby inne składniki. No musi być ta różnorodność. W tej chwili niestety gospodarstwa, które są zmuszane przez niektóre instytucje do jak najszybszego wzrostu, do jak największego zbioru, one po prostu nie stosują płodozmianów. Natomiast nasz jęczmień jest wysiewany właśnie w taki sposób, czyli gleba jest zaopiekowana, nasz młody jęczmień rośnie w czystych warunkach, w czystym powietrzu, podlewany jest czystą wodą i możemy być pewni, że jego cały proces produkcji jest skutecznie przygotowywany do tego, żebyśmy my na naszym stole mieli jak najczystsze pożywienie. Jeśli chcielibyście Państwo, to Zosiu, Ty już pewnie o tym wiesz, będziemy mieć tournée naszego dyrektora jakościowego po Polsce, ale też po Niemczech czy po Austrii, gdzie będzie mówił właśnie o jakości zielonej żywności, czyli soku z trawy jęczmiennej i chlorelli. Terminy na pewno Zosia poda Państwu, jeśli Państwo się jej zapytacie.
Tak.
To będą miasta Gdańsk, Warszawa i w okolicach Katowic. Więc na razie tutaj to mówię, to będzie w czerwcu 2024, więc jeśli Państwo będziecie kiedyś oglądać ten film w jakichś innych terminach, no to być może, że będziemy robić jeszcze takie tournée w innych terminach. Kochani, co jeszcze? Tak naprawdę substancje, tak?
Ania, jeżeli mogę, chciałam się chwilkę zatrzymać, bo mówiłaś o tym podlewaniu, a ponieważ, no, jak wiesz, jeżdżę też w miejsca z tobą, żeby się uczyć i oglądałam ten film, ponieważ jęczmień jest podlewany, proszę Państwa, wodą strukturyzowaną z topniejących lodowców i ja jak widziałam, jak one spływają na tym filmie w Falentach, to byłam wzruszona. Ile to pracy, ile tego wszystkiego, to jest niesamowite. Ten piękny ten spływ i ta ziemia po byłym jeziorze, dawnym jeziorze, to jeszcze ja chciałam tak 5 groszy od siebie dodać. Dodaję dlatego, że mnie to ujęło, proszę Państwa. Tak samo jak ujęło mnie, gdzie jest chlorella, jak ona jest zaopiekowana, ona w kadziach dostępem słońca jest, bo chlorelle, no właśnie dlaczego ta chlorella nasza, bo nie jest nic z jeziora i tutaj ja chciałam właśnie tak te Aniu 5 groszy, bo dla mnie kiedyś to było bardzo ważne, rodzina, przepraszam, która się opiekuje tą chlorellą, modli się, aby służyło to zdrowiu. To było dla mnie, osoby świadomej, kolejna kropka, żeby z Anią wejść, żeby no, wejść we współpracę w pewnym sensie, uczyć się od niej, jak siać dalej to ziarno zielonego zdrowia, zielonej misji, zielonego skarbu, tak bym nazwała. Proszę bardzo, Aniu. Tak.
Tak, właśnie dobrze, Zosiu, to ja uzupełnię jeszcze tutaj, bo jeśli chodzi o chlorellę, to wiadomo, że jej głównym walorem są walory oczyszczające, ale też dożywiające. W związku z tym ona ma ogromne ilości chlorofilu. Jest na razie zbadane do tej pory z wszystkich roślin, które naukowcy zbadali, do których dotarli, chlorella ma największą ilość chlorofilu, ale wiemy wszyscy, jakie działanie ma chlorofil na nasze organizmy, ale też na organizmy zwierząt. I kochani, chlorella, która jest hodowana w jakichś metalowych tubach, a na końcu dodawany jest zielony barwnik, to nie jest chlorella, którą moglibyśmy zjadać z pełnym przekonaniem, że ona nam pomoże. Chlorella, która rośnie w czystej wodzie, czyli nie w zbiorniku wodnym naturalnym, takim jak jezioro, ponieważ chlorella ma właściwości oczyszczające, więc ona oczyszcza zbiorniki wodne, więc jeśli chlorella rośnie w jeziorze, w naturalnym środowisku, to ona naturalnie oczyszcza to jezioro, więc wchłania w siebie toksyny. I proszę Państwa, jeśli taka chlorella jest hodowana w jeziorze i producent się chwali, że mamy z naturalnych jezior, to można się spodziewać, że może coś w niej być z tego jeziora, tak? Natomiast jeśli jest faktycznie hodowana w zbiornikach z czystą wodą, specjalnie dożywiana, ona przyniesie nam największe korzyści, no i też oczyści nasz zbiornik wodny, którym dla niej jest nasze ciało. Więc tutaj chlorella jak najbardziej ważne jest, żeby po prostu była czysta. Nie wiem, czy Państwo wiecie, my badamy naszą chlorellę na 500 czynników, zanim dostanie się na Wasz stół. A więc nie wszystkie firmy to robią. Jeśli chcecie, popytajcie firm, czy mają badania laboratoryjne na 500 czynników związanych z toksynami, z tym, co ta chlorella ma zawarte w sobie, jakie czynniki, jakie składniki odżywcze, ile witamin, ile mikroelementów i tak dalej, i tak dalej. No tutaj czystość w zasadzie jest najważniejsza. Ale tak naprawdę ta nasza zielona żywność ma jeszcze dodatkowe substancje, które wyizolowane mogą nie działać na nasze organizmy. I na przykład są to przeciwutleniacze, na przykład minerały i oczywiście te witaminy, o których mówiłam. To jest witamina K2 na przykład, witamina D, kochani. Ma nasza żywność funkcjonalna, czyli sok z trawy jęczmiennej chlorella. Mają żywe enzymy, mają substancje polifenolowe, mają dużo kwasów tłuszczowych omega-3. Ja nie wiem, czy Państwo, bo tak wszyscy się zachwycają, różne firmy sprzedają kwasy omega-3 wyciągnięte z ryb.
Kochani, mamy świadomość tego, że te ryby muszą umrzeć, żeby został z nich wyciągnięty kwas tłuszczowy omega-3. A nie wiem, czy wiecie, ale dlaczego, skąd ryby mają w sobie kwasy tłuszczowe omega-3? No właśnie stąd, że jedzą glony, że jedzą algi, między innymi chlorelle. No i teraz po co zabijać te ryby, po co hodować je właśnie na zabijanie, żeby wyciągać z nich ten kwas tłuszczowy omega-3, skoro można go pobierać bezpośrednio z alg, bezpośrednio z chlorelli. Także nasza chlorella ma ogromną ilość tych kwasów omega-3. Ma też błonnik, ma też mikroelementy, no i przede wszystkim chlorofil, a więc tak naprawdę ta cała synergia tych wszystkich substancji powoduje, że to jest dobre, czyste pożywienie, a nie suplement diety dodawany do jedzenia. Powiem Wam, że suplementy diety właśnie są dodawane do pożywienia, do trucizny, którą zjadamy każdego dnia, bo to jedzenie, które my zjadamy, kupujemy w sklepach, to jest po prostu trucizna. I do tej trucizny my mamy dodać suplement diety, który się nazywa sok z trawy jęczmiennej i chlorella, ta akurat, którą ja używam przez tak długi czas, bo od 2014 roku. Więc kochani, ja bym to zamieniła. Ja bym powiedziała tak, że czyste pożywienie, czyli sok z jęczmienia chlorella, powinien być naszym podstawowym pożywieniem, bo to jest tak naprawdę podstawa, to jest początek łańcucha pokarmowego, kochani. A dopiero później jako suplement diety można zjeść, nie wiem, jakieś pierogi albo makaron, albo nie wiem, co tam jeszcze ludzie lubią jeść po to, żeby się zapchać. Więc moi drodzy, przede wszystkim no, to nie jest suplement diety, tylko po prostu pożywienie. No i myślę, że tutaj w tej mojej odpowiedzi zawarta była informacja na odpowiedź na Twoje pytanie, Zosiu. Więc najważniejsza jest jakość i czystość tego, co kupujemy, co zjadamy, co wsadzamy do brzucha, bo z tego składają się nasze komórki.
Bardzo serdecznie Ci, Aniu, dziękuję za tą ciekawą rozmowę kolejną, bo żeśmy przeprowadziły już trochę rozmów. Odsyłam Państwa na mój kanał Ciało, Jęczmień i Chlorella Zosia Golis. Tam są wszystkie wcześniejsze rozmowy i dla kobiet w ciąży, zielonki i endometrioza, wszystkie tematy, które żeśmy poruszały, tam znajdziecie. To jest specjalny kanał dla zielonej żywności. Dziękuję serdecznie Państwu za uwagę. Dziękuję Orionie, Aniu. Ania też do Anglii jej właśnie idą zielonki. Pieska swojego wzięła, pieska, Aniu, chwała Tobie, powiem o tym. I wzięła zagłodzonego, zawidzonego pieska i uratowała go zielonkami. I już, no, to super, także jest Ania akurat z nami.
Oj, to super.
Także zwierzątka, dodajmy też, kochają, bo ja miałam jeszcze, tu dodam taką sytuację, Że klientka dzwoni, ojej, pani Zosiu, ja muszę zamówić znowu chlorellę. Myślę, co się stało? A ona mówi, proszę pani, pies mój skoczył, rozerwał torebkę i zjadł całą. Ja położyłam wyżej i odwróciła się, coś robiła, a on wskoczył i znowu rozszarpał tą torebkę i zjadł. Czyli wiecie, natura, zwierzęta w swojej mądrości wiedzą, co jest potrzebne. Także nie tylko wy, ale i wasze zwierzątka, a tym samym my i cały świat będzie bardziej świetlisty, będzie bardziej zdrowy, będziecie bardziej łagodni, bo zielona żywność też powoduje więcej łagodności. No i te polecam detoksy, bo ja myślałam, że mój taki wyczyn jest 16 dni, a Ania mówi, że 2 miesiące, luty, marzec, przednówek, bo to jest martwe już zupełnie jedzenie, więc ja tym razem podjęłam decyzję, nie wiem ile wytrzymam, ale chcę wytrzymać więcej, ponieważ odezwało mi się biodro. No, w pewnym wieku już tam odzywają się pewne rzeczy i podjęłam decyzję też, to jest jako mój cel, żeby zregenerować to biodro, a nie ludzie biegną i endoprotezy. Ja absolutnie tego nie chcę i podjęłam taką decyzję, chcę w niej wytrwać i powiem Wam, jak to wszystko później wygląda. Jeszcze raz bardzo serdecznie Aniu dziękuję za to, że przybyłaś z nami i do następnego razu.
Dziękuję, Zosiu, bardzo Państwu dziękuję i zapraszamy na następny odcinek. Do zobaczenia, pa pa!
Do zobaczenia, pa pa.